Siemaneczko, witam wszystkich, nie? Dzisiaj zrobimy ten filmik, który obiecałem wam już wcześniej. W tym filmie z rozpakowywania kolokazji, które do mnie dotarły. Mówiłem o tym, że będziemy rozpakowywać następne paczki, ale w osobnym filmie. Nie miałem na to czasu. Paczki w sumie już otworzyłem, ale chcę wam pokazać, co przyszło, bo dzisiejszy temat jest o dogrzewaniu, utrzymaniu zimą naszych roślin, co i jak, jak ja to stosuję, co ja robię i może ktoś z tego skorzysta, więc zapraszam dzisiaj na mój film, jak ogrzewam swoje rośliny. <clears throat> Więc tak, jedna paczucha przyszła już dość dawno, ale trzymałem do tej pory, no bo nie była w sumie potrzebna, nie? Rozpakowałem, tak jak widzicie, sprawdzając, co tam jest, a przyszły tutaj właśnie do mnie i to w nadmiarze termostaty. Moim zdaniem jedne z najlepszych termostatów w tej cenie, bo cena jest bardzo atrakcyjna, termostat spełnia swoje tak jakby no właściwości, niewłaściwości, zadania. Spełnia swoje zadania. <clears throat> Więc ja korzystam z tego typu termostatów, tak jak widzicie za mną jeszcze banany, chociaż po przymrozkach. Ale na przykład basyl, tutaj piękny, świeży liść. Te na dole jeszcze nie trzepnięte mrozem. Nie dotarł do nich mróz. Tutaj kolokazja eskulenta jadalna, tak zwana Eddo. Ja przynajmniej ją pod taką nazwą kupiłem, Eddo. Jeszcze jakoś tam się trzyma, wychodzą nowe liście. Tutaj mróz widzę był na tej części, ale tutaj za mną to nie tak. Limonka też, tak jak tam był film, nie wiem, czy wam liść przeszkadza, czy nie. O, widzicie limoneczkę. Już limonka jest dojrzała, więc <clears throat> ogólnie jeszcze rośliny na dworze możemy trzymać, ale trzeba myśleć o tym, czyli trzeba myśleć o ich ogrzewaniu i jak to zrobić, tak? No i ja wam mówię, jak ja to robiłem w tamtym roku. Ja stosowałem właśnie tego typu termostaty. Moim zdaniem te termostaty są nie najlepsze, bo bym skłamał, bo to nie są dobre termostaty, ale działają dobrze, mają kilka funkcji. Dla mnie akurat jedna i druga jest bardzo potrzebna, ważna. <clears throat> No i są bardzo tanie, nie? Jedne z najtańszych, chyba nie wiem, czy tańsze w ogóle da się dostać, to są najtańsze, mi się wydaje, termostaty. Oczywiście chińskie, no bo jakby inaczej. Ale co? Po prostu ja dzięki nim całą zimę, cały sezon zimowy zeszły grzałem, a dzięki nim również też cały sezon letni ten nasz, który był, te gorące, upalne lato, chłodziłem. Tak, właśnie chłodziłem nimi też swoje szklarnie, swoją właśnie szklarnię, swój tunel foliowy, chłodziłem nim poprzez to, że nastawiałem tutaj na tym termostacie Zakres temperatur, w których ma się uruchomić wentylator i w których wyłączyć. Więc ten jest termostat bardzo dobry moim zdaniem, tak? Dla mnie jest idealny i nie zamieniłbym go jak na razie na żaden inny, przynajmniej w tej cenie, bo z takich cen no to nic ciekawego nie trafimy. On potrafi równie dobrze utrzymywać temperaturę, jak i ją schładzać, czyli możemy ustawić zakres, w jakim ma się załączyć grzałka, czyli dolny pułap, tak, niski pułap, dolny pułap, w jakim ma się grzałka załączyć i w górnym, kiedy ma się wyłączyć, gdy dogrzeje nam. I zamieniając, czyli tak, tu załóżmy jest włączenie, tu jest wyłączenie, tak? Tak załóżmy, już nie pamiętam, jak to jest fizycznie. Załączając w ten sposób, <clears throat> mamy tak, że jak się nam opadnie temperatura, on załącza, przy podniesieniu temperatury on wyłącza. Ale znowu zamieniając te dwa współczynniki, tak? Te dwa zakresy, no. Możemy równie dobrze działać w drugą stronę, czyli chłodzić to. Więc gdy spadnie, gdy się podniesie temperatura, tak, podniesie się temperatura, czyli on załącza wtedy, gdy jest za gorąco, i jak spadnie temperatura, zostanie ona obniżona, tak jak tutaj była obniżona, to się załączało, to on się wtedy wyłącza. Więc to jest bardzo fajny termostat działający w dwie strony. Zakres temperatur to jest od minus 50 do plus 110, przynajmniej tak jest opisane. I działa do 1,5 kW. Ja bym na ten 1,5 kW się za bardzo nie powoływał, nie ustawiałbym do 1,5 kW, ale myślę, że tak kilowat śmiało taki termostat wytrzyma, więc do 1000 W przewody, jakiekolwiek grzałki, cokolwiek co pobiera 1000 W, śmiało można pod ten termostat podłączyć i moim zdaniem da radę. Więc to jest jedna rzecz. <clears throat> Tych termostatów mam całe pudło i to jest dokupione przeze mnie, bo wcześniej już też kupowałem te termostaty, ale dokupiłem, bo chcę zrobić trochę inaczej, chcę więcej dodać ich i tak dalej, i tak dalej. Drugą rzeczą, która doszła do mnie, są gniazda różnego typu hermetyczne, tak zwane, czyli z klapkami. <clears throat> Tworzymy od razu. Ja już je wcześniej kupowałem, bardzo fajne. Wydaje mi się, że to są polskie gniazda, polskiej produkcji, z takimi klapkami. Ja je korzystam, znaczy używam do wszystkich swoich rzeczy. Można przyczepić na ścianę, mają śrubki, jest gumka izolacyjna, hermetyczna, czyli przewód włożymy, wciśniemy na ścisk, to nie ma szans, żeby gdzieś tam jakaś woda się dostała z kropliny czy cokolwiek, tak? Dodatkowo niepotrzebne zamykamy, tak? Te, które nie używamy, gniazdo zamykamy. Użytkowane i tak jest izolowane od środka jeszcze, więc nawet jak tu woda się zbierze, to ona wypłynie. Moim zdaniem zarąbiste gniazdka.
To w sumie jest rozgałęziacz, ale też właśnie kupiłem z tej firmy gniazda i ja już drugi raz zamawiam to. I ekstra, moim zdaniem super. Gniazda wyglądają tak. O, tu już jest nawet właśnie otwarte przeze mnie, mówię, bo zaglądałem do tych paczek ogólnie, ale chcę wam wszystko i tak pokazać, z czego korzystam, z jakich przedmiotów, tak, z jakich elementów używam do ogrzewań swoich roślin i w ogóle instalacji swoich. Przynajmniej teraz, na ten rok jeszcze, tak, to będę z tego korzystał. <clears throat> Więc może komuś się to spodoba, może ktoś sobie skorzysta z tego. Przydaje, że to jest w miarę dobre rozwiązanie. Tak samo jest tutaj, wciskamy na ścisk, nie ma szans, żeby tu woda się dostała. Oczywiście przewód musi być z gumy takiej dość miękkiej, nie? To nie może być twardy drut taki typowo puszczany, tak zwany podtynkowy czy nawet natynkowy, ścienny, tylko to musi być linka, tak? Przewód z linką w środku, guma jest wtedy na zewnątrz przewodu takiego bardziej miękka. I jest wtedy większa szansa, że to się zakleszczy, ściśnie, tak, bardziej na ścisk i będzie hermetyczniejsze, bardziej szczelne. Nie wiem, czy to jest takie słowo w ogóle hermetyczniejsze. Jak nie, to już jest. <laughs> <laughs> Więc tak to działa, nie? I moim zdaniem są ekstra te gniazda. Wszystkich nie będę wam pokazywał gniazd, ale jeszcze wam pokażę wtyczki, bo w sumie z tego wszystkiego to wtyczki są najważniejsze. Z tego względu, że ja tych wtyczek używam do przedłużaczy, rozgałęziaczy oraz nawet do przewodów grzewczych. Swoich przewodów grzewczych, które sam robię, nie? Kupuję sobie całe zestawy po hurtowej cenie i z tego sobie sam przerabiam, robię tak i wychodzi trochę tam taniej, nie? Zresztą też mnie tam znajomi trochę proszą o to, rodzina, żebym zrobił, bo nie mają czasu, tak? I też nie mają bardzo pojęcia o tym, jak to zrobić. To trzeba, wiadomo, mieć trochę też jakieś tam wieści, wiadomości na ten temat <clears throat> i się tym zająć. No i wiadomo, w hurtowej cenie jest zawsze niżej, tak, taniej. A jak ktoś będzie chciał kupić detalicznie te elementy, no to wtedy wraz wyjdzie im praktycznie taka sama cena jak przy zakupie od razu gotowego takiego przewodu. Wiadomo, robocizna dochodzi, ale no elementy też wtedy są droższe, gdy nie są hurtowo kupowane. To jest przeze mnie zrobiony wcześniej przewód, taki ala przedłużacz. I ja właśnie z tych rozgałęzień podłączam tym do poszczególnych moich palm, roślin, czy tam co tam mam w tym, tak? No gniazdka, tak jak mówię, znaczy wtyczki, sorry. Tak jak mówię, też są hermetyczne, jest wszystko na jedną śrubkę zaciskane.
Bolce się nie wyginają, to nie jest kurde jakaś tandeta, że bolce się gną, że jak tam przykręcicie śrubkę, to coś się stanie. W miarę jest blacha, nie oszczędzali na tej blace, tak powiem, nie? W miarę blacha jest mocna. Tutaj jest na przykład, o, już przeze mnie używany, bo tam podgrzewałem trochę już jedną rzecz. Ja robię właśnie takie przewody grzewcze. To jest ten kabel tak zwany smart grzewczy, czyli on do pewnej temperatury sobie się podgrzewa, a później już nie grzeje, po prostu podtrzymuje tylko tą temperaturę. Dzięki temu mniej prądu ponoć ciągnie. Zobaczymy, jak to będzie. W tym roku nie mierzyłem tego, ale z opisu wynika, że tak. Tak wygląda przeze mnie stworzony 10-metrowy przewód grzewczy. Wtyczka, kabel, cały przewód grzewczy do tego, tak. Nielutowany. Oczywiście mówię, to nie jest możliwość lutowania, bo wiadomo, cyna się może roztopić przy temperaturze, więc to wszystko jest zaciskane, tak? Na miedzianych rurkach jest zaciskane, izolowane podwójnie, czy nawet potrójnie chyba ja to izolowałem, już nie pamiętam. Przewód <clears throat> nawet ten ma taką możliwość, że może się krzyżować. Nie będzie przegrzania, gdy położymy nawet tak całość, nie będzie przegrzania między sobą, on się nie zapali, nie stopi ta izolacja. Śmiało możemy nawet taką całą szpulkę, może nie szpulkę, całą wiązkę położyć w jednym miejscu. Wiadomo, będzie to cieplejsze niż w standardzie, niż jakbyśmy go rozłożyli, on będzie bardziej się grzał, bo dochodzą tu różne jeszcze prawa fizyki, plus to, że no się nakładają też ciepła na siebie, ale nie dostanie takiej temperatury, żeby się stopił ten przewód. Jeszcze ja nie miałem takiej sytuacji, żeby on się stopił, więc lepiej tak naprawdę tego nie robić. Lepiej, żeby jednak był gdzieś tam rozłożony, trochę jakieś tam ustępy od siebie były. No ale mówię, ja jeszcze nie miałem przypadku stopienia się tego przewodu. <clears throat> Druga rzecz jest taka, że ten przewód możemy włożyć, jeżeli jest dobrze zaizolowany, możemy włożyć go do wody. Normalnie możemy go włożyć do wody, ale to o tym później, bo mam plan na ten rok, jak będę dogrzewał sobie niektóre swoje szklarnie, czy nawet może i rośliny na zewnątrz, zobaczymy. Więc tak wygląda, o, przewód. Pokażę zwykły kabel, wtyczka z podwójnym tym, to jest już używany przeze mnie z tamtego roku, więc trochę brudny. Zwykły przewód i on jest do momentu, tam nie wiem, ma z 1,5 metra do 2 i tutaj mamy te miejsce, tutaj mamy to miejsce <clears throat> zgrzania rurki termokurczliwej oraz zacisku rurkami miedzianymi. I to wszystko to już jest przewód grzewczy dalej. 10 metrów. Ja sądzę, że 10-metrowy kabel to wystarcza na roślinę do przynajmniej 1,5 metra wysokości.
Nie ma sensu dawać więcej przewodu, i ja właśnie zrobiłem trochę może błąd, nie wiem jakby to nazwać, bo wszystkie w tym roku zrobiłem na 10 metrów, ale w tym roku dokupiłem tego kabla grzewczego, nie mam go ze sobą, bo kurczę, jednej paczki nie wziąłem. Ale no właśnie to jest taki ten, przychodzi właśnie w dużych takich pakach, coś takiego, nie? I w tym roku ja go potnę też na dwumetrówki, pięciometrówki i nawet metrówkę. Zrobię ze dwie takie metrowe wersje takiego przedłużacza, tego kabla grzewczego, bo mam takie małe roślinki i plan jest taki, żeby zrobić mało tylko pętle wokół nich i przykryć wiadrem. I tak zostawić. I będę próbował zimować takie rośliny pod wiadrem. Metrowy przewód grzewczy pobiera około 10 W. Więc jeżeli 10 W będzie mi pobierało całą zimę, a ma to przeżyć ta roślina tam i te korzenie wytrzymać. A w tamtym roku właśnie tak robiłem z kordeliną, tutaj właśnie rośnie kordelina Red Star i właśnie półtorametrowym przewodem była tylko ogrzana i wytrzymała. I mrozy były, ona przeżyła. Było minus 19 z groszem, u mnie prawie minus 20 i wytrzymała, więc w tym roku też porobię takie krótsze wersje przewodów i zauważyłem w ogóle, że przewód musi być ileś oddalony od danej rośliny, ale wystarczy, żeby był blisko tego centrum tak zwanego stożka wzrostu, tak? W tym miejscu, gdzie ta roślina ma te całe serce wzrostu, produkcji tego liścia, czy w ogóle no sama siebie, tak? To wszystko się tam tworzy, te serce całe. To w tym miejscu, jak będzie tylko grzane, to praktycznie wystarcza w niektórych roślinach do tego, żeby ta roślina przeżyła. Korzenie też są ważne, ale mniej. Chociaż przy małych roślinach i tak jak kładziemy ten przewód na ziemi, tam unosząc na jakimś czymś, tak, to wraz to jest w miarę możliwość zgrzania dość wysoka. I mówię, tutaj tych przewodów trochę mam, no w tym roku porobiłem ich kilka. Jakby ktoś chciał z widzów, najlepiej ze znajomych tak naprawdę, <laughs> bo mówię, nie chcę tak tego, to no na zbyciu będę miał. Jakby naprawdę komuś zależało i ktoś kupował ode mnie rośliny, bo mam też i roślin, trochę tych sadzonek, też zrobię film odnośnie roślin. Słońce mi znika, tu się robi cień, ale dobra, wytrzymamy z tym filmem. To mam tych trochę przewodów na zbyciu, bo mówię, kupiłem tak w hurtowej ilości, to bo taniej wychodzi jak dla mnie i porobię. Jak będzie ktoś chciał, to porobię nawet na takiej wielkości, ilości, jak będzie ktoś tam chciał, nie? Długości znaczy przewodów. Mogę zrobić maksymalnie chyba 30 metrów przewodu na jednym kablu. Więcej nie mogę, bo Ponoć przepustowość przewodu już jest za duża wtedy. Czyli do 30 metrów jeden przewód. Ale ja i tak sądzę, że lepiej zrobić 2 po 15 albo nawet 2 po 10, moim zdaniem wystarczy i dać dwa takie termostaty. Z tego względu, że 30 metrów takiego kabla już trochę ciągnie. Ja właśnie w tym roku będę chciał nawet zrobić coś takiego, że zrobić nie 10 metrów na raz, tylko 2 po 5 i na pierwszym termostacie podłączę sobie, załóżmy na plus 2 do minus tam, znaczy do plus 2 do plus 1 albo do 0. No do plus 1 w sumie, nie? Plus 2 do plus 1, czyli plus 2 będzie się wyłączać, plus 1, jak będzie temperatura spadnie do plus 1, będzie się termostat załączał i to będzie przewód 5-metrowy, a na drugim termostacie w tej samej budzie, gdy ten nie będzie domagał na tym przewodzie, bo może przewód faktycznie być za mało wydajny, dołożę drugi termostat, na którym będzie ustawiona temperatura plus 1 do 0. Czyli w momencie, kiedy temperatura spadnie, chociaż to też może nie plus 1, bo wtedy będą się nakładać. Lepiej, żeby ten drugi w ogóle się nie wyłączał, jeżeli nie będzie to konieczność. Czyli jak dopiero tu będzie temperatura spadać do zera, tak? Czyli plus 2 do plus 1, a tu na przykład plus 0,5, czyli 0 to może już będzie za bardzo, ale plus 0,5 do minus pół, albo do zera. Chodzi o to, żeby po prostu na jednym termostacie ułożę jeden przewód grzewczy, który będzie podtrzymał temperaturę standardową, żeby nie spadała poniżej zera, a drugi termostat podłączę obok i dodam może mocniejszy przewód grzewczy, może taki sam, nie wiem, jeszcze zobaczę, który będzie pomagał, gdyby tamten nie domagał. Ale dzięki temu jest oszczędność prądu, bo termostat sam w sobie dużo nie ciągnie, nie? To jest tylko tak jakby kawałek płytki, tak, która tam jest podtrzymywana z LEDami, nic więcej. Ale już przewód grzewczy trochę ciągnie i non-stop grzejąc 10-metrowym przewodem, no to trochę już jest koszt, nie? A tym bardziej przy tym, co teraz się dzieje. Niby nie przez nasz rząd, ale to pominijmy temat. A jakby ktoś chciał ten temat rozkręcić, to w komentarzach można. Na temat tego, co się dzieje, rządu i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, wróćmy tutaj. Więc żeby oszczędzić trochę właśnie tego prądu i kasy oczywiście, spróbuję podłączyć na mniejszym przewodzie grzewczym i gdyby nie był domagał, podłączę drugi na drugim kablu grzewczym. Ten się nie domaga, nie da rady, drugi się załącza, dwa raczej na pewno dadzą radę. Ja prawdopodobnie, bo jeszcze nie mam, ale będę chciał stację tą Meteo podłączyć na czujnikach, więc w tym roku już będę prawdopodobnie miał kontrolę nad tym. Chciałem w tamtym roku zrobić, nie udało mi się, nie kupiłem, nie zdążyłem. Jakoś tak wyszło, że nie wyszło, <laughs> ale w tym roku już będę chciał właśnie podłączyć i ewentualnie jakby naprawdę dwa nie domagały, a będzie zima dość sroga, chociaż w co wątpię, bo co roku jest zima stulecia, I na razie mi się te zimy stulecia podobają, więc jak będą takie, to niech takie będą do końca. I ja myślę, że ta zima jeszcze będzie bardziej łagodna, ale to mniejsza z tym. To jest moje zdanie. Takie mam po prostu przeczucie, że w tej zimie to będziemy praktycznie mieli bardzo mało zimę. Albo będzie mocna, ale bardzo krótka, tak? I wtedy, gdyby naprawdę w stacji meteo mi się pokazało, że nie domagają oba, no to wtedy już albo zmienię na grubszy, na duży przewód grzewczy, albo dołożę jeszcze trzeci termostat. Dlatego ja sobie ich tyle kupiłem, żeby właśnie w razie czego mieć w ten sposób, plus dodatkowo jakby w razie czego się któryś zepsuł, spalił, bo widziałem tam u niektórych one wystrzeliwują, ale moim zdaniem dlatego, że ktoś podłącza za dużą moc pod ten termostat. On nie ma dużej przepustowości, naprawdę lepiej zrobić to na dwóch termostatach, mniejsze moce podzielić na pół, niż pod jeden termostat ładować, kurde, kabel grzewczy, farelkę i coś jeszcze i wtedy nie ma co się dziwić. On będzie przepuszczał to na razie, ale po jakimś czasie on się przegrzeje i ten przekaźnik, który jest w środku, on wystrzeli, on nie da rady, on ma za małe styki, za małe te swoje, nie zwoje, tylko ścieżki, za małe ścieżki na to, żeby przepuścić tyle prądu, więc ja się nie dziwię, że te termostaty u niektórych strzelają. Na przykład właśnie u Krzyśka Fanpalma wiem, że w tym roku mu dużo postrzelał tych termostatów. Ale moim zdaniem, no nie wiem, nie jestem tego 100% pewny. Wydaje mi się po prostu, że za duża była przepustowość prądu, on nie wytrzymał po prostu ten termostat i to wszystko. Więc jak podzieli się na dwa, moim zdaniem będzie lepiej. No i mówię, dlatego właśnie ich tyle kupiłem, bo awaryjnie niech będzie, nie? Lepiej mieć niż nie mieć. To jest co do termostatów tyle, wtyczki tyle. Wróćmy do tego teraz kabla grzewczego. Jaki ja mam plan? Ja mam plan taki, że w tym roku spróbuję grzać wodę. A dlaczego wodę? Będę grzał wodę z tego względu, że tak naprawdę zauważcie, że strumienie, jeziora, stawy, jakieś kałuże, może kałuże to są małym tutaj przykładem, słabym przykładem, ale głębsze jakieś takie zagłębienia, które zawierają dość dużą ilość wody i są na miejscu nasłonecznionym dość, nie tam w lesie gdzieś w cieniu, chociaż w lesie to też ciężko stwierdzić by było, czy tak, czy nie, ale o co chodzi? Zauważcie, że woda jest ostatnią rzeczą, która zamarza, bo ona wolniej oddaje ciepło. Ona wolniej się pozbywa tego ciepła i dzięki temu może być akumulatorem ciepła, tak to można nazwać. I dlatego ja w tym roku chciałem spróbować. Mam w folii, tak jak widzieliście ten film, jak nie, to sobie wejdźcie w mój tunel foliowy, jak ja go stworzyłem i co tam było, jak to wyglądało, chociaż pewnie film nagram o tym i tak, jak to będę robił. Tam mam wannę, w której jest non-stop woda i w tej wodzie, do tej wody właśnie mam zamiar włożyć taki przewód grzewczy. Nie wiem jeszcze jakiej mocy, jakiej długości.
Może wyliczę, może dla testów będę sobie tylko to próbował robić i mam zamiar w ten sposób pogrzewać właśnie ten tunel foliowy. Poprzez nagrzewania wodą. Zauważyłem na amerykańskich stronach, starych w sumie stronach już, bo to <laughs> oni już w sumie dawno to testowali, dawno to wszystko robili, kombinowali. To u nas zawsze jest coś tak później, albo nie wiem, może później dociera, albo nie ma tak w myśli tego nikt, albo oni mają więcej kasy na to, żeby testować, nie? My tak w sumie nie mieliśmy nigdy tej kasy, żeby testować różne rzeczy takie bardziej kosztowne, nie? Zawsze to u nas się robiło wszystko po kosztach. Ale wróćmy do tego, że grzejąc taką wodę, no to woda będzie non stop przecież oddawała ciepło. Kabel grzewczy ma małą powierzchnię grzewczą, tak? On tam ma swoją ten, ale małą, więc go trzeba by zrobić na jakiejś, nie wiem, spirali, rozciągnąć na czymś, tak? Jak go położymy tak, to ma małą powierzchnię grzewczą, a jak go rozłożymy jako wąż, tak? Jak jeden pasek, to też tylko punktowo będzie miał. A jakbyśmy mieli zbiornik wody, który będzie całościowo grzany, to przecież zbiornik wody będzie i sam zbiornik naokoło, i od dołu, wszystko, całość będzie oddawała to ciepło i sama woda właśnie będzie parowała. Czyli mamy dwie rzeczy, tak? Zależy jeszcze w jakiej sytuacji, ale plusowe. Bo jeżeli mamy rośliny, które są bardziej tropikalne na przykład i które potrzebują dużej wilgotności powietrza, nawet zimą, no to to jest plus, bo mamy dodatkowo jeszcze wilgoć powietrza, to wilgotność powietrza wysoką, tak? Bo potem się podnosi. Jeżeli mamy rośliny pustynne, które nienawidzą wody, to moim zdaniem to też jest niegłupi pomysł z tą wodą, grzaniem wody, ale trzeba by było po prostu zrobić pokrywkę tylko z miejscem na wpuszczenie tego przewodu i zakryć to całe wiadro czy zbiornik jakikolwiek z wodą, po to, żeby ta woda nie parowała, ale żeby trzymała to ciepło. I wraz ten zbiornik będzie całościowo bardziej wydawał to ciepło. To tak jak z grzejnikami jest w sumie, nie? W domu przecież grzejnik im większy, im więcej zawiera w sobie wody, tym szybciej nagrzeje. Fakt, że dłużej będzie się grzał. Ale jeżeli na przykład, bo tak, z grzejnikiem jest o tyle minus, że my musimy od zimnego tak naprawdę jesienią, nie? Jak zaczynamy grzać w domu, to musimy od zimnego grzejnika go rozgrzać. I ten grzejnik, zanim się rozgrzeje, to potrzebuje więcej energii do tego, żeby się nagrzać. I jeżeli tego nie podtrzymamy, tej temperatury, to będziemy musieli rozgrzewać go co jakiś czas znowu od zera, więc ta temperatura będzie trudniejsza do osiągnięcia niskim kosztem energii. A jak włożymy taki przewód grzewczy do wiadra z wodą już teraz, a najlepiej <laughs> jeszcze wcześniej było to zrobić, czyli w momencie, kiedy jest temperatura w szklarni około 15 do 18 stopni i my chcemy tą temperaturę utrzymać cały rok, całą zimę w szklarni, w tym tunelu foliowym, czy w czym, w jakimkolwiek pomieszczeniu, w którym chcemy coś grzać, to moim zdaniem lepiej to zrobić właśnie w tamtym momencie, kiedy jeszcze ta temperatura tam jest i już to uruchomić. Wtedy to jest tylko podtrzymanie energii, Podtrzymanie tej temperatury. Fakt, że koszt już się wtedy nalicza od tamtąd, ale moim zdaniem wraz to jest mniejszy koszt niż jakby miało grzać od zera. No tak mi się wydaje. Problemem jest tylko tutaj to, jak będzie naprawdę niska temperatura, to wtedy te wiadro z wodą będzie musiało być non-stop grzane, żeby się tą temperaturę utrzymać. Ale myślę, że aż tak całkowicie non-stop to chyba nie będzie pracowało, no bo jednak będzie ten okres, kiedy ten czas, kiedy to się nagrzeje do odpowiedniej temperatury i się rozłączy. Więc moim zdaniem to pomysł byłby niegłupi. Ja jeszcze tego nie robiłem, w tym roku będę testował. Pokażę wam, jak to wygląda. No i w swoim tunelu foliowym wstawię też wiadra właśnie z takim czymś, no ale na pewno też włożę do tej wanny, której właśnie mówiłem. Nie wiem, nikt tego u nas nie robił, nie widziałem jeszcze tego sposobu. Spróbujemy. Trzeba próbować. Trzeba próbować. Oczywiście wkładając taki przewód grzewczy do tego wiadra z wodą, proponuję nie dotykać tej wody lepiej. To jest izolowany przewód, nie? Ale jednak tu jest prąd cały czas. On jest podawany non stop, ten prąd. Druga rzecz, nawet jeżeli dostaniecie od kogoś albo kupicie gdzieś taki przewód grzewczy, jakikolwiek przewód grzewczy, nie wiem jak jest z tamtymi przewodami grzewczymi, zwykłymi kablami grzewczymi, czy rurkami, wężami świetlnymi, jak to mówią, bo tego nigdy nie miałem, nie używałem, nie stosowałem, nie próbowałem nigdy do wody tego wkładać. Może lepiej tego nie róbcie. Ale tutaj sam to robiłem. Ja wiem, że to dobrze zaizolowałem. Dodatkowo można tutaj jeszcze przejechać jakimś klejem, kropelką czy czymś. Wszystkie te elementy, które faktycznie są, były łączone. I ja jestem pewny tego, bo już to wkładałem do wody. Bo chciałem kiełkować kokosa. Tak, orzech kokosowy chciałem kiełkować w ciepłej wodzie. Włożyłem ten właśnie 1,5-metrowy kabel, który był tu na tej kordelinie. I on siedział sobie w tej wodzie. No fakt, no kokos mi spleśniał. Chyba było za dużo wilgoci, za długo trzymałem w tym. To była próba, tu ja też w sumie też nie zaglądałem do niego, nie pilnowałem tego, ale woda była ciepła. I jak dotykałem tej wody, to prąd mnie nie kopał. Palcem oczywiście delikatnie na początku, jakimś tam tym, nie, poprzez coś, żeby tak no, nie, wiecie o co chodzi, nie kopnęło. Tyle, że po jakimś czasie jakieś tylko, znaczy ja mam osobiście coś takiego, że ja czuję nawet, jak gdzieś tam dotknę jakiegoś urządzenia elektrycznego, gdy nie jest pod ochronnym, tak, pod masą, nie ma masy na sobie, to ja czuję takie przebicie delikatne, że tam jest szczypanie. Nie, ja mam takie wrażliwe jakieś palce, nie wiem dlaczego. Znaczy ja podejrzewam dlaczego, ale to może kiedyś opowiem o tym, dlaczego tak mam. Miałem pewną historię, ale właśnie coś takiego czuję i tutaj też takie szczypanie co jakiś czas czasami czułem w tym wiaderku, więc jakieś przebicie jest, nie? Jakaś tam energia się wydziela z tego przewodu, więc ja dlatego mówię, że lepiej go jeszcze tam jakimś klejem okleić ewentualnie. No ale moim zdaniem to będzie dobry pomysł. I chyba tyle.
Temat wyczerpałem. Jak chcecie coś jeszcze wiedzieć, a jeszcze jedna rzecz, już wiem, o co chodziło. Widzicie to? To są tak zwane wspomagacze. I wiecie, że działają? Zawsze coś tam dają, nie? Kupuję specjalnie takie większe, w sumie jak największe. Tanie nie są, ale jak największe. To nawet zostało mi z tamtego roku jedna. Pali się no praktycznie cały tydzień. Cały tydzień się pali. I polecam sobie jednak sprawić też takie, bo czasami jest tak, że jak coś nam nie domaga, gdzieś jest problem, awaryjnie miejcie te znicze. Faktycznie jakiegoś tam temperatury dodatniej nie podniosą za bardzo, ale przynajmniej nie wpuszczą mrozu przy tej roślinie, którą chcemy grzać, jak to jest w budce jakaś roślina. Ewentualnie nie będzie takiej sytuacji, że nam w szklarni też coś przymarznie. Lepiej postawić taki znicz obok czegoś, tylko oczywiście nie tak goły, tak, tylko po prostu jakieś wiadro, garnek metalowy oczywiście, w czymś metalowym i najlepiej zakryć jakimś czymś ceglanym, nie wiem, jakimś szamotową cegłą, szamotowym czymś takim, czymś, co akumuluje to ciepło, wtedy zawsze powierzchnia grzewcza jest większa. Są zresztą filmy na YouTube, możecie zobaczyć, jak nie, to jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, to też zrobię. Jak można to zrobić na zniczach, w jaki sposób można skorzystać z tych zniczy, ale mówię, zakupcie sobie te znicze. Awaryjnie warto mieć kilka zniczy zawsze, bo wiadomo, jak czasami coś się dzieje, to jest później lipa.